Dziś nic nie gramy, dziś będziemy trollować ludzi na O L X. Ze mną jest?
Zielony.
A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie, my kanał tylko trzydzieści subskrybentów. My kupimy dzisiaj apartament. Yy, trzysta złotych za dobę. Yy,
Kurde, drogo.
za dobę. Patrz, jaki apartamencik.
No.
Dla przyjaznych dzieciom, parking prywatny, grill, lodówka, taras, bar.
No i... Dobra.
O, złote tarasy mają. Yy, <clears throat> cztery osoby, dobra. Yy, dzwonimy. Zadzwoń.
Cicho teraz.
Tylko teraz będzie cicho. Czekaj. To ja bym chciał za... Ja bym chciał zakupić... Yy... Kurde. Ja bym chciał zakupić apartament. Dobra. Dzień dobry. A później pójdzie.
Dzwoni?
Nie wiem. Czekaj, chwila, jeszcze raz. Zadzwoń. To teraz cicho bądź.
Co zrobił?
Cicho!
Halo?
Dzień dobry, ja bym chciał, chciał zakupić apartament.
Halo?
Tak?
Halo, bo nie słychać.
Ja bym chciał zakupić apartament. Halo?
Halo, bo nie słychać.
Halo?